No zobaczcie, pierwszy dzień zaplanowany na zwiedzanie. Madera wita nas dość umiarkowaną pogodą akurat w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Natomiast w żaden sposób nie przeszkadza nam to. Jedziemy szukać lepszej pogody na Maderze. No jak to Madera? Słuchajcie, silny wiatr, mgliście, ale widoki są po prostu nieziemskie. A tam w oddali możecie zobaczyć latarnia, którą pokazywałem wam wcześniej. Malutki punkcik gdzieś. Słuchajcie, w taką pogodę trasę mamy kamienisto-błotnistą. Co za tym idzie, jak będziecie się tu wybierać, to polecam zabrać ze sobą dobre obuwie. Nadal kropi, w sumie to mży. Mamy gęstą mgłę, chmury są bardzo nisko, a jesteśmy Teleferico. W sumie na szczęście dla mnie nie jeździ, bo mam lęk wysokości i już postanowiłem jednak podejść do tego. No ale co, spróbuję pokazać wam, co się da.
Non, elle a dit que ouais, apparemment c'est. On va voir.
No i niestety otworzyli. Okazuje się, że są dwa sloty, poranny i popołudniowy. Wagonik zjeżdża prawie pionowo w dół i dla gościa jak ja z lękiem wysokości te 5 minut jazdy robi spore wrażenie. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Niestety mgła i deszcz nie sprzyjają, aby pokazać wam to miejsce w swojej pełnej okazałości. A widok mnie trzęsącego się ze strachu byłby niemotywujący i nie na miejscu. Zatem lecimy dalej. Dotarliśmy do Porto Moniz. Pogoda, słuchajcie, na Maderze to jest jak loteria i w każdym miejscu jest zupełnie inaczej. Przed momentem deszcz, teraz słońce, cały czas wiaterek. Przecudownie. Temperatura też się zmieniła, jest tu zdecydowanie cieplej.
Porto Moniz, kochani, pełne relaksu, postwulkanicznych basenów tak naprawdę. Mnóstwo zrelaksowanych ludzi. Słoneczko nam wyszło również. W związku z tym atmosfera jest po prostu sielska. Pora teraz chyba coś przekąsić, napić się kawy i chwilę odpocząć. TripAdvisor skierował nas, że tu zjemy najlepiej, a w dodatku niedrogo. Zjedliśmy po burgerku, a nie wiem, jak to nazwać w sumie, bo to nie restauracja takiego baru. Wysłała nas o, TripAdvisor.
Aplikacja TripAdvisor.
Bar nazywa się Ilheu Mole.
Ilheu Mole.
Bez względu co to znaczy, oczywiście tak, napiszę to na dole ekranu.
Ilie Mole.
Reasumując, polecamy. Burgery były przecudowne. W Porto Moniz objechaliśmy rondo dookoła, minęliśmy wszystkie płatne parkingi i znaleźliśmy taki parking, gdzie nie trzeba płacić. No jest tu busy, ale przy odrobinie cierpliwości można znaleźć jakieś miejsce. Droga w dół niestety zamknięta, w związku z tym, jak widzicie, samochody parkują wszędzie. Przed mostem, potem też droga zamknięta i tutaj wszędzie dookoła. Jesteśmy w kolejnym punkcie widokowym. Jak widzieliście, parking jest bardzo malutki, w związku z tym trochę czasu potrzeba, żeby znaleźć miejsce, albo trochę szczęścia. Nie będę łamał portugalskiego teraz, żeby powiedzieć wam nazwę tego punktu widokowego, dlatego tutaj właśnie widzicie dokładnie, jak on się nazywa. No może i kiedyś tu była droga, ale kamyczki potrafią się obsuwać, zwłaszcza z takiego urwiska. I niektóre traki są pozamykane, nie ma żartów. Potęga przyrody jest zarazem fascynująca, jak i przerażająca, ale jest piękna. To jest absolutnie pojechane, no zobaczcie sami, tu się wyprawia, jak to wszystko wygląda.
First time, thinking about the first time. First time, thinking about, thinking about. Yeah.
First thing thinking about.
Mam nadzieję, że wy też słyszycie szum tej wody. Chciałbym bardzo, żebyście poczuli też atmosferę, jaka tutaj jest. Coś niesamowitego. Tego nie da się chyba opowiedzieć. Staram się najlepiej, jak mogę pokazać to wszystko, ale wiecie co? Musicie tu być. Podoba ci się?
Tak.
Co znaczy ta?
To znaczy tak.
Bardzo?
Bardzo, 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 bardzo. Jedziemy dalej?
Ta. Wracamy do samochodu, ale zostajemy w Seixal. Znajduje się tu również czarna plaża, którą pojedziemy teraz zobaczyć. Seixal i plaża z czarnym piaskiem. No jak widzicie, jest tłoczno. Musi cieszyć się dość sporą popularnością. Okay. Została nam odrobina czasu, w związku z tym planujemy jeszcze odwiedzić. Ewa, co teraz szukamy?
São Vicente?